Dzień dobry, witam Państwa. Dziś gościem Radia Łódź po ósmej jest Andrzej Górczyński, członek zarządu województwa łódzkiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Przed chwilą w serwisie informacyjnym słyszeliśmy taką skróconą prognozę pogody, dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni dzisiaj. To cieszą się pewnie wszyscy ci, którzy rozpoczęli urlopy, ale rolnicy chyba mniej.
Rzeczywiście tegoroczne żniwa dla rolników były bardzo trudne, ponieważ z końcem lipca było bardzo dużo opadów deszczów, a w tym momencie akurat zaczęły się zbiory zbóż i dla rolników było to bardzo trudne, były to zbiory, dlatego no, można powiedzieć, łapali te zboża do stodół, do, do binów, żeby można było zebrać plony, ale ważne, że rolnicy dali radę i te plony udało się zebrać zbóż, choć rzeczywiście muszą teraz, jak często czy pszenica, czy, czy inne zboża, jak są trochę wilgotne, muszą je trochę dosuszyć.
Takie stowarzyszenie Izba Zbożowo-Paszowa w Polsce szacuje, że siedemdziesiąt procent areału zostało już w Polsce zebranych. Jak to wygląda w województwie łódzkim? Jesteśmy wyżej średniej, pośrodku, poniżej.
Myślę, że w Łódzkim jest trochę nawet lepiej. Teraz szczególnie ostatnie te upały spowodowały, że rolnicy już tak naprawdę kończą żniwa zbożowe. Oczywiście no, cena jest za pszenicę około osiemset złotych za tonę. Na pewno dla rolników, którzy mają hodowlę w gospodarstwie, to jest też ważne, że mogą zbilansować sobie również opłacalność sprzedaży czy, czy bydła, czy trzody chlewnej, ale
Ale dla tych, którzy uprawiają, to nie jest dobra wiadomość.
dla tych, którzy sprzedają tylko zboże, no to cena, cena jest taka, jak można powiedzieć, jest to cena rynkowa. Ważne, że Ministerstwo Rolnictwa też chce zadbać o to, żeby to zboże jak najwięcej też wyeksportować, bo to też jest wpływ do budżetu państwa i też, też w portach cały czas jest modernizacja tych portów, jak również dróg dojazdowych do portów, żeby można było sprawnie eksportować zboże. Sporo zboża eksportowanych do Niemiec, do Nigerii, do różnych innych jeszcze krajów Afryki. Także to też jest ważne, żebyśmy też eksportowali to zboże, żeby z rynku ono schodziło, żebyśmy też mogli pomóc innym na świecie wyżyć.
Dwa dni... Panie marszałku, dwa dni temu odbyły się <clears throat> dożynki w powiecie opoczyńskim w Paradyżu. Jak rolnicy oceniają swoją sytuację? Z jakimi głosami się pan zetknął? Co mówili?
Tak, bardzo dużo rozmawiałem z rolnikami, z kołami gospodyń wiejskich. Rzeczywiście rolnicy y, y, Zawsze praca w gospodarstwie wymaga się i z poświęceniem, i, z, i to jest praca pod gołym niebem. Ale rolnicy potrafią podczas dożynek podziękować Panu Bogu i oddają szacunek do chleba. Jest nieodłącznym elementem naszego dziedzictwa kulturowego, jak gdyby ofiarowanie chleba, owoc ziemi oraz pracy ludzkich rąk jest symbolem życia, szczęścia, godności takiej wspólnoty. I to muszę powiedzieć, że rolnicy y, y, z tym bochnem chleba, którzy przyszli na dożynki, podziękować y, za zorganizowanie ich, y, teraz będziemy mieli też dużo dożynek regionalnych. Jest to taki symbol wspólnoty, współpracy również i takiej więzi między wsią a miastem, bo ludzie z miasta też z rodzinami przyjeżdżają, mogą popróbować wspaniałych produktów regionalnych, właśnie z, bezpośrednio przetworzonych z trudnej i ciężkiej pracy rolnika.
Panie marszałku, a temat suszy się pojawiał? Bo mówi się bardzo często, że województwo łódzkie pustynnieje, że wody mamy coraz mniej.
W ogóle Łódź jest położona na wododziale. Rzeczywiście musimy dbać o to, żeby ta równowaga między suszą a dużymi opadami ona była. Tam, gdzie często deszcze padają, żeby gromadzić wodę. Gdy jest susza, to wtedy monitorować, żeby tą wodę dostarczać w odpowiednie miejsca regionu. I to bardzo mocno jako Zarząd Województwa Łódzkiego wspieramy. W tym roku początkowo w budżecie przeznaczyliśmy dwa miliony złotych na renowację zbiorników wodnych dla samorządów, żeby można było te zbiorniki przygotować do, do funkcjonowania. Ale widzieliśmy, że jest dużo wniosków i pan marszałek podjął decyzję o sfinansowaniu wszystkich wniosków. Ponad cztery miliony sześćset przeznaczyliśmy na to działanie i bardzo się cieszę, że to wsparcie będzie. Ale drugim wsparciem takim ważnym to jest dotacja do spółek wodnych, gdzie przeznaczyliśmy też ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych na wsparcie spółek wodnych, które do pięćdziesięciu procent wsparcia mogą otrzymać. I to są często spółki, które tak naprawdę pomagają rolnikom, żeby pola były przygotowane do uprawy.
No właśnie, to są działania, które mają wpłynąć na racjonalną gospodarkę wodną, na jej oszczędzanie. A co z samym zjawiskiem suszy? Jak, jak tutaj się przygotowywać i kiedy się przygotowywać?
Mamy program pilotażowy uruchomiony w tym roku przez Zarząd właśnie Województwa Łódzkiego, tak zwany monitoring suszy. Wsparcie przygotowaliśmy w, w kwocie miliona dwieście tysięcy złotych dla samorządów przy współpracy z Instytutem Badawczym z Jungiem, który monitoruje w całym kraju suszę. I tutaj te, te stacje, które powstaną w tym roku, nowe stacje na terenie województwa łódzkiego w dwunastu gminach, one będą dawały e, y, y, obraz y, warunków pogodowych w województwie łódzkim bezpośrednio do, właśnie do Jungu, po to, gdy wystąp, występ, wystąpią jakieś y, susze, będzie można szybciej rolnikom wypłacić wsparcie, ale to jest ważne, że będzie to bardzo miarodajny y, pomiar dla województwa łódzkiego.
Znikną zarzuty o naciąganiu, o oszukiwaniu.
Oczywiście, oczywiście, bo często było tak, że gmina nie była objęta, ponieważ yy, yy, dane były z czterdzieści kilometrów dalej pobieranych, czy trzydzieści kilometrów poza yy, stratą w danej gminie. To jest bardzo ważne i na to też, z tego powodu też się bardzo cieszę, bo te programy rolnicy na dożynkach, yy, o, o nich rozmawialiśmy, bardzo chwalili, bardzo się cieszyli, że województwo łódzkie wspiera, ale też wspieramy, bo to dożynki, trzeba też o tym powiedzieć, bardzo mocno sołectwa, ponieważ na wsparcie dla sołectw, Sołectwo na Plus, infrastruktura sołecka, przeznaczyliśmy w tym roku czternaście milionów złotych. I to jest takie też bardzo ważne, że te małe inwestycje, małe pomysły, które wymyślili tak naprawdę sołtysi, koło gospodyń wiejskich, które, którzy oni składali sami te wnioski do nas właśnie po zmianie regulaminu przez ten zarząd, to to jest ważne, że oni się cieszą z tego, że mogą realizować te pomysły i, i również dla nas jest to bardzo ważne.
Panie marszałku, pan wspomniał wcześniej, że <clears throat> w dożynkach brali udział także mieszkańcy miasta, mogli spróbować lokalnych wyrobów. Łodzianie mają to szczęście, że już od blisko roku mogą na co dzień korzystać, właściwie co tydzień korzystać z dobrodziejstwa upraw rolnych. Jak się sprawdził pomysł ryneczków?
Ja myślę, że bardzo dobrze się sprawdził. Mieszkańcy Łodzi, którzy przychodzą na ryneczek marszałkowski, róg Drewnowska Piwna przy manufakturze lub na ten drugi ryneczek w drugiej części Łodzi przy, przy Ikei, jest to realizowany bardzo ciekawie ten pomysł, ponieważ przyjeżdżają sami rolnicy, producenci, którzy mają żywność kontrolowaną również przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, bo nadzór nad ryneczkiem marszałkowskim właśnie ma Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, który bezpośrednio z ministerstwem również też jest jak gdyby jednostką ministerstwa. I tutaj przyjeżdżają tylko rolnicy, którzy mają żywność tradycyjną, wysokiej jakości. I co jest ważne, że ci rolnicy, oni sami przyjeżdżają z tymi produktami, czyli ten mieszkaniec miasta tak naprawdę już się z nim zaprzyjaźnił, bo wie, że on wytwarza ten produkt, a nie pośrednik, który sprzedaje, sprzedaje i, i nie jest związany z tym produktem.
Kupuję go bezpośrednio, tak.
I tutaj bardzo się cieszymy, że ten pomysł y, y, bardzo fajnie wypalił, że i mieszkańcy miasta szczególnie mogą z tych produktów y, skorzystać, a też będzie kontynuowany mhm.
Będzie kontynuowany, jak rozumiem.
w tym we wrześniu, w październiku jeszcze będą takie dwie y, duże promocje.
na tych ryneczkach z poczęstunkiem dla mieszkańców miasta. Także też serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że każdy musi spróbować tych produktów z regionu, no bo one są najzdrowsze, mają najwyższą jakość. Wiadomo, że towar sprowadzany z zagranicy często musi być pasteryzowany, bo nie da się go przewieźć w krótkim momencie czasu.
Panie Marszałku, tym zaproszeniem musimy kończyć naszą rozmowę. Dziękuję uprzejmie. Gościem Radio Łódź po ósmej był Andrzej Górczyński, członek zarządu województwa łódzkiego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, pozdrawiam Państwa serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.